Jest to dla nas wielką radością spotkać się ponownie. Mam szczerą nadzieję, że u Ciebie wszystko w porządku. Czy zastanawiałeś się kiedyś, co by było, gdyby ktoś powiedział Ci, że Biblia nie wspomina o Bogu? Albo przynajmniej nie o jednym Bogu? A co jeśli wszystko, co słyszałeś o aniołach, demonach, niebie i piekle, było tylko interpretacją tego, co znamy jako Biblię? Według Mauro Biglino i Paula Welleysa, dwóch historyków i tłumaczy oryginalnej hebrajskiej Biblii, autentyczna treść znacznie różni się od tego, co dziś znane jest jako Stary Testament chrześcijańskiej Biblii. Czy oryginalna Biblia została zmieniona? A jeśli tak, to z jakiego powodu? Czy to prawda, że mówi o Bogu, ale nie o jednym najwyższym bycie? Dołącz do mnie w tej podróży, abyśmy razem odkryli ten tajemniczy aspekt Biblii. Przez wieki ludzie na całym świecie konsultowali Biblię w poszukiwaniu wskazówek dotyczących Boga i Jego przesłań. Jednak Mauro Biglino i Paul Wellejs proponują radykalnie odmienną interpretację, szukając oryginalnych znaczeń kluczowych słów w starożytnych tekstach. W oryginalnych hebrajskich tekstach Biblii odkryli zupełnie inną narrację, mającą głębokie implikacje dla naszego rozumienia ludzkości i naszej roli we wszechświecie. Przez ponad 2000 lat teksty biblijne były interpretowane jako relacje boskie. Ciągła historia, w której Bóg tworzy niebo i ziemię, życie roślinne i zwierzęce oraz ostatecznie ludzkość. Jednak według Biglino i Welleysa różne anomalie w tekstach oraz intrygujące kwestie tłumaczeniowe sugerują alternatywną możliwość. Ale kim są ci uczeni, żebyśmy mogli zaufać ich słowom? Jak doszli do takich wniosków? Paul Wellejs to międzynarodowy bestsellerowy autor, badacz i ekspert od starożytnych mitologii. W ciągu ostatnich 10 lat jego praca polegała na eksploracji mitologii i pradawnych narracji w poszukiwaniu zrozumienia naszych początków jako gatunku i naszego potencjału jako ludzi. Jako wybitny członek Kościoła Paul pełnił funkcję teologicznego edukatora i archidiakona w Kościele Anglikańskim w Australii. Jego praca duszpasterska obejmowała szkolenie pastorów w interpretacji świętych tekstów. Jego tłumaczenia i interpretacje biblijne ujawniły zapomniane warstwy starożytnych historii, mające znaczące implikacje dla naszego rozumienia początków ludzkich i naszego miejsca we wszechświecie. Mauro Biglino to włoski autor bestsellerów, uznany międzynarodowo jako badacz i wybitny uczony starożytnego hebrajskiego. Przez wiele lat pracował jako tłumacz oryginalnej hebrajskiej Biblii. Mauro Biglino poświęcił się tłumaczeniu Biblii dla wydawnictwa São Paulo w Rzymie, dokładnie oddając znaczenie hebrajskich słów w edycjach międzywierszowych zatwierdzonych przez Watykan.
To zadanie wymaga rygorystycznej dyscypliny, gdzie tłumacz musi powstrzymać się od jakiejkolwiek interpretacji i dostarczyć tylko dosłowne i teologiczne znaczenie każdego terminu. Odkrycia Biglino odbiegały od tradycyjnych oczekiwań katolicyzmu, co przyniosło mu międzynarodowe uznanie. Jego praca ujawniła bogactwo kulturowej pamięci zakodowanej w Biblii, ukrytej przed publicznością przez wieki z powodu niedokładnych tłumaczeń i dogmatów kościelnych. Obaj autorzy połączyli swoją wiedzę, aby wykazać, że rdzenie niektórych kluczowych słów w Biblii odkrywają warstwę informacji wcześniejszą, różną od boskiej narracji powszechnie kojarzonej z Księgą Świętą. Na stronach Księgi Rodzaju znaleźli jeszcze starszą historię, która opowiada o ludzkich początkach inaczej niż ustalona wersja w hebrajskiej Biblii. Według Biblii niebiosa i ziemia zostały stworzone przez Elohim, nazwę, która często pojawia się w Starym Testamencie. W Księdze Rodzaju 1:1 znajdujemy: na początku Elohim stworzył niebiosa i ziemię, gdzie słowo przetłumaczone jako Bóg to Elohim w oryginalnym tekście. Jest to jedna z pierwszych wzmianek o tym terminie w Biblii i jest kluczowa dla zrozumienia koncepcji Boga. Jednak Biglino i Wellejs argumentują, że Elohim jest źle interpretowane. Według Biglino Elohim jest w liczbie mnogiej i wskazuje nie na jednego Boga, ale na wielu istot. Co więcej, nie byłyby to byty duchowe, ale fizyczne istoty. Wellejs definiuje Elohim jako potężni, a bezpośrednie tłumaczenie może być potężni lub bogowie, w zależności od kontekstu. Dla Biglino i Wellejsa znaczenie Elohim wykracza poza samą referencję do wielu bóstw. Kluczowe jest zrozumienie jego kontekstu i interpretacji w Biblii. Elohim jest jednym z najczęściej występujących imion boskich w tekście świętym, pojawiającym się ponad 2500 razy. Często jest łączony z innymi imionami jak Elohim Jahwe, które chrześcijanie interpretują jako Pan Bóg lub Elohim Sebaot, przetłumaczone jako Pan Zastępów, aby podkreślić różne aspekty charakteru i mocy boskiej. Ta praktyka wzmacnia ideę, że Elohim jest pojedynczym imieniem dla jednego Boga Najwyższego, pomimo jego formy liczby mnogiej. Dla badaczy stało się oczywiste, że jednym z podstawowych aspektów związanych z Elohim jest jego rola jako stwórcy wszechświata. W Księdze Rodzaju Elohim jest przedstawiony jako twórca nieba, ziemi i wszystkiego, co na nich istnieje. Ta wizja Boga jako stwórcy jest kluczowa dla zrozumienia roli Elohim w narracji biblijnej.
Kolejny redaktor przepisał nar o Elohim w jedną narrację o Bogu, i to te modyfikacje wywołują pewne moralne dylematy związane z Biblią. Na przykład zadaje się pytanie, dlaczego sprawiedliwy Bóg zniszczyłby zarówno grzeszników, jak i niewinnych, wysyłając wielki potop. Jak wszechmocny i dobroczynny Bóg mógłby okazać swoją gniew przeciwko tym, którzy sprzeciwiają się Jego słowom? Te pytania są uważane za kontrowersyjne w świetle nowej interpretacji Biblii, którą proponuje badanie. Niejasnym punktem według poglądu Biglino i Wallisa jest pochodzenie ponad 7,000 języków świata. Czy naprawdę było to dlatego, że Bóg rozgniewał się na budowę wieży, która sięgałaby niebios i aby stworzyć zamieszanie, sprawił, że ludzie mówili różnymi językami, uniemożliwiając im komunikację? Po tym Bóg miałby nakazać ludziom rozproszenie się po świecie. Wielu historyków uważa wieżę Babel za mit i sugeruje, że mogła ona powstać z zigguratu, którego ruiny zostały odkryte na terenie starożytnej Babilonii. Istnieje podobny sumeryjski mit o nazwie Enmerkar i Pan Erati. W debacie na temat tego, czy Elohim byli potężni, Paul Wallis argumentuje, że mimo to nie są oni wyraźnie zidentyfikowani, to znaczy nie jest określone, jakiego rodzaju istotami są. Wspomina teologa Andrew Bruce'a Davidsona, autora teologii Starego Testamentu, który napisał, w przeciwieństwie do ludzi, anioły należą do kategorii Elohim. Zauważmy, że Elohim jest używane w liczbie mnogiej, a nie pojedynczej. Ale jak zauważa Wallis, słowo to jest tłumaczone na różne sposoby w kanonie hebrajskim. W jednym kontekście jest Bóg, w innym władcy, sędziowie lub Pan, a jeszcze w innym anioły. Jak ta starożytna nazwa Boga może być tak wszechstronna? Dlaczego starożytni wybraliby słowo reprezentujące najwyższego i jedynego Boga, które również mogłoby reprezentować inne nieokreślone byty? Dla Wallisa wydaje się to nieodpowiednie. Jednak fascynujące jest rozważenie, jak ten sam termin Elohim był stosowany zarówno do Boga, jak i tej klasy istot. Dla Davidsona być może powinniśmy zadowolić się ogólnym wyjaśnieniem, że termin oznaczający moce jest przypisywany z ludzkiego punktu widzenia wszystkiemu, co jest ponad nimi. I chociaż ten sam termin jest stosowany do takich bytów, nigdy nie są one mylone w pismach. Jednak Wallis argumentuje, że to nie wyjaśnia, dlaczego słowo może oznaczać anioły w jednym miejscu, fałszywych bogów w innym miejscu jeszcze i Boga wszędzie indziej. Jaki jest prawdziwy sens tego słowa? Pyta Wallis. Dlatego też opowiada się za ponownym przeczytaniem pism, zachowując termin Elohim w oryginalnych tekstach, aby uczynić historię bardziej zrozumiałymi dla współczesnego czytelnika. Innym teologiem uważającym Elohim za reprezentujących spektrum potężnych W narracji biblijnej w wielu momentach jest oczywiste, że Jahwe przedstawia się jako jeden z Elohim. Jest epizod, w którym monarcha szuka opinii na temat swojego stanu zdrowia i prosi o wskazówki u Elohim ludu z Ekronu. Jahwe, oburzony, pyta, czy nie ma Elohim w miejscu, aby się z nimi skonsultować, zanim król zdecyduje się szukać mądrości Elohim z Ekronu. Ten incydent ilustruje rywalizację między Elohim o dominację. W dekalogu jest wyraźna instrukcja, aby zapomnieć o pozostałych Elohim, zaka czci lub reprezentacji jakiegokolwiek innego poza Jahwe. Podobnie Jozue, następca Mojżesza, instruuje ludzi, aby porzucili Elohim czczonych przez Egipcjan i przodków zza rzeki w Mezopotamii. Powinni służyć wyłącznie Jahwe. Ta perspektywa sugeruje, że choć istnieje panteon potężnych bytów, tylko jeden zasługuje na cześć. Jahwe jest przedstawiany jako jeden z wielu Elohim w tradycjach hebrajskich. Są również relacje z niebiańskiej rady, gdzie różni Elohim zgromadzają się pod przewodnictwem Jahwe. Pojawia się pytanie, jak może istnieć rada z fikcyjnymi bytami pod przewodnictwem realnej i boskiej postaci? Paul Wallis argumentuje, że to postrzeganie jest niespójne i proponuje, że oryginalne historie sprzed pism VI wieku przed naszą erą opisywały wszechświat pełen wpływowych Elohim, każdy z własną sferą ludzką. Zarówno Biglino, jak i Wallis nie są pionierami w podkreślaniu moralnych implikacji interpretacji historii Elohim jako relacji boskich. Niektórzy wczesnochrześcijańscy księża również wyrazili tę obawę i starali się oddzielić Kościół od hebrajskich pism. Decyzja została już podjęta przez Orygenesa z Aleksandrii, teologa i filozofa neoplatońskiego z II wieku NE, który bronił, że dosłowne interpretowanie narracji Elohim jako boskich prowadziłoby do wiary w Boga, którego gwałtowne działania wymagałyby uzasadnienia. Biglino zgadza się z Wallisem twierdząc, że edycje kanonu hebrajskiego w VI wieku przed naszą erą miały motywacje ideologiczne, a nie gramatyczne. Wyjaśnia to, dlaczego istnieją teksty, gdzie teologiczny dylemat politeizmu został stłumiony, ale gramatyka pozostała niejasna. Trwanie oryginalnej gramatyki w historiach, gdzie imię Jahwe zostało nałożone, wskazuje na to, że tekst czytany nie jest oryginalny i sugeruje, że prymitywna forma zawierała więcej bóstw lub zaawansowanych istot niż obecne przetłumaczone wersje. Koncepcja monoteistyczna, która wyznaje wiarę w jednego Boga, pozostaje mglista, dopóki nie zauważy się obecności wielu potężnych bytów rywalizujących ze sobą, podobnie jak w greckim panteonie. We współczesnych wersjach Biblii Abraham wydaje się odnosić do jednego Boga, wyjaśniając swoje odejście z Ur do Haranu. Jednakże w oryginalnych rękopisach wspomina on Elohim, a czasownik związany jest w liczbie mnogiej, wskazując, że oni powiedzieli zamiast on powiedział.
Ta subtelność ginie w tłumaczeniu na angielski, ponieważ język ten nie różnicuje liczby podmiotów koniugacji czasownika, ukrywając tym samym odniesienie do wielu bóstw. Mauro Biglino podkreśla znaczenie powrotu do tekstu hebrajskiego dla dokładnej analizy. Omawia inną często używaną w pismach słowo Elien. Według Biglino, Elohim i Elien mają różne korzenie, podczas gdy Elohim może mieć wiele znaczeń, Elien zawsze oznacza najwyższy. Tłumaczenie Elien jako najwyższy jest dla Biglino kwestionowalne, ponieważ chociaż najwyższy jest absolutnym superlatywem, Elien nim nie jest. Emanuel Tołów, renomowany uczony judaizmu, w swojej krytycznej analizie hebrajskiego tekstu biblijnego sugeruje, że El, Ilan i Jahwe nie są różnymi nazwami dla Boga Izraela, ale odniesieniami do trzech różnych bytów. Jeśli Elien jest kojarzony z koncepcją supremacji i wyniesienia, to liczba mnoga w hebrajskim wyrażająca majestat i doskonałość powinna być stosowana do Ilan, który jest ponad wszystkimi. W Biblii Elien nigdy nie jest używany w liczbie mnogiej. Dr Jeff Benner, założyciel Ancient Hebrew Research Center i autor znaczących słowników hebrajskich, dyskutując termin Elien, stwierdza wyraźnie, że oznacza on wyższy od innych, czyli tego, który znajduje się na wyższej pozycji przez bycie ponad pozostałymi.